And all through my coffee break time.
Yo, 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 witam was bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale pa, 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 Ghost. Na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, nie wiem, jak mi pójdzie. Tutaj zrobimy sobie taką broń. Może będzie ok, może nie. Sprawdzimy to. Trzeba tu uderzyć na środek, bo oni tu będą. Na bank szli. Tam już jedna osoba jest. Nie wiem, gdzie jest reszta tutaj. Tylko łeb wystaje, chuj, zginąłem oczywiście. Bo head glitchik ładny poszedł. Dobra. Ja się łatwo nie poddaję. Jest gość gdzieś. Poszedł. Jeszcze jeden. Tu jest. Słychać go, jak łazi jak słoń. Oh yeah! To było dobre. Tu ktoś idzie. Tak jest. Jeszcze jeden. Okej. Nie wiem, czy tu pilnować tego wejścia, bo tutaj widzę, że cały czas się pchają. Wow. O, nie są tam na dole. Poszli. Uwaga, poszli wszyscy tędy. Ła, ja, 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 ja. Super. Zginąłem, dobra. Okej. Nie ma włażenia. Idzie tu ktoś. Słyszałem go. No. Ajajaj, nie trzeba było go wyzywać. Na pojedynek niestety. Przegrałem. Tu trzeba pomóc chyba moim, bo przegrywają. Góra, góra, góra. Tu head glitch zrobimy. Dobra.
Kurwa, atakują nas. Ajajajajaj. Dobra.
A secure.
Okej, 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 okej.
Killed in action. Enemy has B.
Będzie koleś jakiś. Szedł. Tu idzie. A. Jeszcze jeden. A.
SATCOM ready.
O fuck, nie dało się. Okej, no próbuję ich tu pocisnąć. Ajajajajaj. Niestety. A, więc są na B, teraz trzeba ich... Trzeba ich tutaj... Kurwa, jaki kamper, wow. To było dobre. Dobry jesteś, kolego. Zajebisty. Dobra, idę coś zająć. No kurwa, tak zajmę. Mhm. Zablokowali nas po prostu na, na spawnie i koniec.
Securing B. We've lost the lead. B secure.
Gdzie tu?
Losing A. SATCOM ready.
Okej. Z tyłu ktoś idzie.
We lost Bravo. Hostile forces have
Wow. Ha. Okej.
Enemy has B. Securing Bravo. Bravo secure.
No, chuj, bierz go, pies. Maniak, maniak. Maniak tu jest, wow. Wow. Co tu się dzieje w ogóle? Co tu się odpierdala? Jest jakaś porażka. Gdzie koleś? Bierz go. Bierz go, chuja. Bierz go.
SATCOM ready. Losing A.
Gdzie tu? Ach, za mocno przycisnąłem ich do przodu. Niestety.
Losing B.
Nie, tam jest I M S, dobrze jest. Wow! Gdzie jest ten I M S? Tam był I M S. Masakra, zajebali nam B już.
Enemy has B.
Tse, fuck, co ja robię? Ja po prostu próbuję ich pocisnąć tam, ale niestety. Nie wiem, czy ten bizon nie, nie działa, czy działa. Czasami.
Securing C.
Słucham, czy ktoś idzie. To mój, okej. To na B są teraz, mamy ich na B, więc tam powinniśmy ich teraz przycisnąć. Trzymać ich tam. Już jest.
Losing Alpha. SATCOM ready. Losing Charlie. Losing Charlie. We lost Charlie. Friendly Helo pilot active.
Co tam się dzieje z przodu?
Enemy has C. Securing B. Securing B.
Kurwa, panowie. Łaj! No nie, no sam to tego nie zajmę, no.
Com uplink enabled.
Zalepiacie.
Enemy Hind incoming. Enemy has Bravo. Securing Bravo. Hostile forces have Juggernaut Maniac.
Dobra.
SATCOM ready. B secure.
Pilnuj, chłopie, tego wejścia tu z tyłu.
Guard dog ready.
Ja pier-, ja się czuję, jakbym tu sam grał. Naprawdę. Skitu. Dobra, pies, jedziesz. Pies, broń. No, kurwa, idziesz albo nie.
Losing Alpha.
Wow, nóż! Dawaj, pies.
We lost Alpha.
Pies, jedziesz. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Zabiłeś mi psa, ty chuju. Tu jest koleś.
Friendly Hind incoming.
What the fuck? Co za gość?
Friendly SATCOM active. We're winning this
Tam jak zwykle jest coś. Jest normalne. No dalej, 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 wyłaź. Maniak tam biega, wow. Nie będzie dobrze.
Bravo. Enemy has Bravo.
Kurwa, jaki kamper. Po prostu ludzie niszczą tą grę przez takie siedzenie. Niszczą tą grę, no. <laughs> Haha, się zakręciłem na tej drabinie. To było dobre.
Enemy ground jammer spotted.
A trzeba przycisnąć ich tam na tym B. Przycisnąć ich. Kurwa, no ktoś ze mną. Wow. Dalej, ludzie. Ktoś idzie. O, fuck. I drugi też był.
Enemy care package incoming. Securing B.
Aha, co to było? Patrzcie na to. Muszę to zobaczyć, bo nie wierzę, co to było. Wow, wow.
Friendly air superiority inbound. Losing C.
Ten popierdala z tymi pistoletami jakby motorki w dupie.
Losing B. Enemy Loki in position. We lost B. Enemy has B.
Kurwa, nie wierzę w to. Widzieliście to? Wow, to po prostu było... Okej, dobra, whatever. Eee, dobra. To było na tyle w tym, w tym filmie. Były sytuacje, których po prostu ja nie rozumiałem. No ale tak to widocznie jest w Call of Duty. Kamperka to jest po prostu to, co rujnuje tą grę. Tak jest moje podsumowanie po prostu tego. I tyle. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do następnych filmików. Trzymajcie się i na razie. See ya!